Witajcie ciekawscy! Kojarzycie Peyton List? Jeśli jesteście fanami Disney Channel, to musicie. Co zatem wiemy o dziewczynie znanej jako Emma Ross z serialu Jessie i obóz Kikiwaka? Od czego zaczęła się jej kariera? Czy wiecie, że jest także piosenkarką? Dlaczego wydaje się być niedoceniana? Zostańcie z nami do końca i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału oraz zostawieniu łapki w górę. Peyton Roy List wraz z bratem bliźniakiem Spencerem przyszła na świat szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na Florydzie. Jednak gdy rodzeństwo miało cztery lata, jej rodzice Suzanne i John postanowili wyjechać do Nowego Jorku. Tam Peyton uczęszczała do szkoły podstawowej i gimnazjum, a gdy weszła w wiek nastoletni, rodzina przeprowadziła się do Kalifornii, gdzie w dwa tysiące szesnastym roku dziewczyna skończyła edukację. Peyton swoje pierwsze kroki w świecie telewizyjnym zaczęła stawiać już jako mała dziewczynka. Zadebiutowała na ekranie w dwa tysiące drugim roku, choć początkowo były to głównie reklamy i gościnne występy w programach telewizyjnych. Niewątpliwie słodka, mała blondynka skupiała uwagę widzów. Co ciekawe, na castingach i w niektórych produkcjach pojawiała się w towarzystwie Spencera, który także próbuje swoich sił w aktorstwie i odnosi sukcesy podobne do siostry. W dodatku bliźnięta mają młodszego o kilka lat brata Feniksa, który podąża śladami rodzeństwa w kwestiach zawodowych. Wiemy już o tym, że Peyton zaczyna w reklamach i programach, a od jakiego hitu kinowego dziewczyna zaczęła pojawiać się na planach poważniejszych produkcji? Wiecie może? W dwa tysiące czwartym roku miała małą rolę w drugiej części Spidermana, gdzie głównymi bohaterami byli Tobey Maguire i Kirsten Dunst. Niestety, sześcioletnia wówczas Peyton nie została nawet wymieniona w czołówce. Ale zbieranie doświadczenia też się liczy. Zatem jaka była jej pierwsza poważniejsza rola? Był rok dwa tysiące ósmy, gdy zagrała w filmie dwadzieścia siedem sukienek. Produkcja ta odniosła sukces i jest zaliczana jako oficjalny debiut aktorski Peyton List. Wówczas kariera młodziutkiej dziewczyny zaczęła się nieco rozkręcać, ale nie tak spektakularnie, jak można by się tego było spodziewać. Dlaczego tak mówimy? Cóż, choć jej nazwisko zaczęło pojawiać się w różnych produkcjach, nadal były to role bardzo, bardzo poboczne. I tak pojawiła się między innymi w epizodzie w Wyznaniach zakupoholiczki. Tak samo było w filmie Twój na zawsze. Pamiętacie głównego bohatera, w którego wcielił się Robert Pattinson? Grany przez niego Tyler miał młodszą siostrę, która była dla niego niezwykle ważna. I nie, Peyton nie zagrała tej dziewczynki, tylko wredną, dokuczającą jej koleżankę z klasy. Przełom w jej karierze nastąpił w dwa tysiące dziesiątym roku, gdy rozpoczęła pracę z Disneyem i pojawiła się w filmie Uczeń Czarnoksiężnika. Choć rola Peyton znów była daleka od pierwszoplanowej, film okazał się dochodowy, a dziewczyna została zauważona. Trafiła wówczas do obsady bardzo udanego i lubianego serialu Jessie, gdzie zagrała u boku między innymi Debby Ryan i Camerona Boyce'a. W tym samym roku udało jej się wystąpić też w Dzienniku Cwaniaczka dwa, a w następnym roku w kolejnej części tej produkcji. W dwa tysiące piętnastym roku wraz z częścią obsady z serialu Jessie zagrała w serialu Obóz Kikiwaka, który ku uciesze fanów został właśnie przedłużony na piąty sezon. Nowsze produkcje, w których można było zobaczyć Peyton, to między innymi film Bunt Wyrzutków, gdzie główną rolę zagrała Victoria Justice, czy też Kiedy się pojawiłaś, w którym wystąpił Asa Butterfield, Sex Education, Maise Williams, znana z Gry o Tron, czy Nina Dobrev, główna bohaterka z Pamiętników Wampirów. I wiecie co? Oczywiście Peyton w żadnym z nich nie zagrała pierwszoplanowej postaci.
Jak myślicie, co jest tego przyczyną? Poza pracą przed kamerą Peyton bliskie jest także studio nagraniowe i mikrofon. Wiedzieliście, że śpiewa? Jej pierwszy singiel to Liar Liar. Łącznie dziewczyna ma na swoim koncie kilka piosenek, między innymi Dance Till We Die czy Don't Cry. Jednak póki co nie udało jej się zdobyć większego rozgłosu. Jej teledyski na ten moment mają maksymalnie prawie czterysta tysięcy wyświetleń. Słyszeliście jej utwory? Co o nich sądzicie? Myślicie, że postanowi rozkręcić karierę wokalną? Hmm, mimo bycia twarzą Disneya, Peyton nie zbliżyła się nawet do sławy Seleny Gomez, Demi Lovato czy Miley Cyrus. Za to Peyton całkiem dobrze radzi sobie w mediach społecznościowych. Na samym Instagramie ma już ponad szesnaście milionów obserwujących. To dowodzi, że ta śliczna blondynka ma sporo fanów i sympatyków. Co więcej, majątek pracowitej dziewczyny szacuje się na siedem milionów dolarów. Więc całkiem nieźle jak na jej niespełna dwadzieścia dwa lata życia, prawda? A co z życiem uczuciowym? Wiadomo, że w dwa tysiące siedemnastym roku gwiazdka Disneya zaczęła spotykać się z o pięć lat starszym od siebie aktorem Cameronem Monaghanem. Możecie go kojarzyć z serialu Shameless Niepokorni bądź Gotham stacji Fox. Para poznała się na planie filmowym, a ich uczucie trwało ponad rok. Aktualnie wydaje się jednak, że dziewczyna pozostaje singielką. A co wy sądzicie o Peyton List, ciekawscy? Znacie tę dziewczynę, lubicie ją? Co uważacie o jej aktorskich umiejętnościach? Czy według was wydaje się być niedoceniana? Jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę, a jeśli podobał się wam nasz odcinek, będzie nam miło, gdy podacie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!